Dzisiaj w realistycznym Minecrafcie udam się do Endu, który dzięki modyfikacji Better End wygląda jak inna planeta, oraz postaram się znaleźć End City i zdobyć elytrę. W wykonaniu zadań przeszkodzić mi może prawdziwa fizyka, która w Endzie jest sporym utrudnieniem. Dodatkowo w tej serii muszę przetrwać 200 dni z realną wodą, z prawdziwymi wybuchami i animacjami mobów oraz wykonać 6 zadań. W ostatnim odcinku testowałam realistyczny śnieg i pokonałam gigantycznego bossa. Dzisiaj na początku postanowiłam powrócić do swojej bazy, aby przygotować się na wyprawę. Stworzyłam miksturki noktowizji, powolnego opadania oraz skraftowałam złote jabłka. Następnie stwierdziłam, że skraftuję fajerwerki. Na początku muszę zniszczyć moje dzieło, czyli trzcinę cukrową, która wygląda mega genialnie. Patrzcie, jak ona się wija. Potrzebuję na papier. Papier potrzebuję do fajerwerek, ponieważ dzisiaj idziemy po elytrę do endu. Raz i dwa i trzy i zobaczymy. Patrzcie, jak ona się położyła. Ty, ale jazda już znikła. Zbieramy trzcinę, jest jej prawie 2 staki i słuchajcie, już będę robić fajerwerki, tylko na początku jeszcze wam coś pokażę, ponieważ elytra nie będzie wyglądać zwyczajnie. Dzięki modyfikacji Physics Mod możemy zmieniać sobie tak naprawdę wygląd postaci i wygląd niektórych rzeczy. Na przykład mam tutaj taką pelerynkę, która wygląda bardzo, że tak powiem, plastycznie. To jest właśnie w ustawieniach modyfikacji Physics Mod. Tutaj mamy Physics Settings i słuchajcie, są ubrania, tak, dokładnie. Możemy sobie tutaj customować te ubrania, to jest kozackie. Tak będzie wyglądała w ogóle moja elytra, zobaczcie. Mogę sobie tutaj wybrać, jak będzie wyglądała, albo będzie wyglądała w ten sposób, jak, nie wiem, co to jest, jakieś drewno. Ja bym chciała oczywiście elytrę, która będzie wyglądała jak skrzydła. Mogę sobie dodać na przykład brodę. Ej, ty, dodam sobie coś. <laughs> Ej, będzie śmiesznie. Dobra, wybiorę sobie brodę. Tadam, zobaczcie, ale fajnie to wygląda. Delikatnie się ta broda porusza. Mogę być duchem! Zobaczcie, zostałam duchem. Jeszcze mogę wyglądać w ten sposób. Mam, co to jest? To jest ochrona przed deszczem. I ogólnie mam hełm na sobie, ale tego hełmu nie widać w ogóle. Te ubrania, one się poruszają, mają własną fizykę, jak możecie zauważyć. Jak ja się poruszam, to to się razem ze mną porusza. No i właśnie jest takie plastyczne, ale dobra. Teraz powracam do normalnego wyglądu. I możemy lecieć, ponieważ robię w tym momencie fajerwerki. Ogólnie to zrobię fajerwerki z mocą 1, ponieważ mam tylko 18 prochu. Oczywiście potem trzcinę sobie zasadzę i znowu zrobimy taką wysoką mega trzcinę, taki eksperyment można powiedzieć. Dobra, mam fajerwerki, 54 fajerwerek, okej, powinno starczyć. I jeszcze ostatnia rzecz, czyli narzędzie do przepalania wody, ponieważ z wodą w endzie może być trudno. Aczkolwiek słuchajcie, mam modyfikację Better End. Na tej modyfikacji w endzie są takie jeziorka z wodą. Natomiast będę musiała mieć czystą wodę, czyli będę musiała ją przepalać, więc słuchajcie, biorę to oto narzędzie specjalne. Czy ono w ogóle wydropi? Mam! To jest kocioł! Kocioł do przepalania, tylko niestety zniszczyło mi się ognisko, zatem słuchajcie, zrobię ognisko. Mam ognisko! Lecimy! Udałam się na wyprawę do Strongholdu. Podróż była szybka, ponieważ wiedziałam, gdzie jest struktura. Byłam tam w poprzednich odcinkach, aby pokonać smoka. Tam jest gdzieś dziura. O, jest dziura, Boże, jaka duża. Lecimy.
W sumie to płynę tam. O Boże! Dobra, spadłam. Ogólnie to jestem mega dobrze przygotowana na end. Mam, słuchajcie, powolne opadanie, jakby mnie biły szalkery. Mam noktowizję i jeszcze mam 7 jabłek złotych, więc będzie się działo. Gdzie był ten portal? Kojarzę. O, dobra! Siema, siema! Dobra, lecimy, słuchajcie. 3, 2, 1 i go! Jestem. O nie, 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 nie! Przepraszam, nie chciałam! Jezus, musiałam się iść popatrzeć. Wypadł, wypadł. Boże święta, ale się przestraszyłam. Ogólnie to nie lubię chodzić w endzie na hardkorze, bo się boję cały czas, że spadnę w przepaść. A jak spadnę w przepaść, no to wiadomo, jak się nie ma elitry, to jest troszkę F. Ogólnie to dodałam też datapaki, które upiększają End City. Zatem będzie ten End City jeszcze lepiej wyglądał. Może wypiję sobie miksturkę Noktowizji, żeby wszystko dobrze widzieć, więc piję miksturę i lecimy! O, tutaj, patrzcie, tutaj w ogóle są już rudy z Better End, więc ja mogę już nawet wydobyć te rudy. O, mam! Dobra, mam wejście na inne wyspy w Endzie, muszę tam dobudować. W ogóle jest już dzień 118, czaicie? Jejku, ale to szybko, słuchajcie, leci. A muszę zdobyć jeszcze w ogóle tyle rzeczy. O nie, przeszłam. Aha, przeszłam, dobra, w porządku. Rzucam perłę. Jestem! Better End to jest kozacka modyfikacja. Jak to wygląda? To jest inny świat w ogóle. Zwiększę sobie render distance, ale tam coś jest, patrzcie, tam już coś jest. To nie jest End City. Zobaczmy, czy w Endzie działa fizyka. Tutaj, zobaczmy, proszę bardzo. Działa fizyka, tadam! Zobaczmy wodę. Jest też fizyka wody, patrzcie. Jak skaczę do tej wody, jak teraz, to są delikatne, że tak powiem, fale w tej wodzie. Tak, patrzcie, zobaczcie, widzicie te fale? Fajnie to wygląda. Jest taka animacja. Co jest tutaj? Muszę tam podbudować, zobaczymy, co to jest za struktura. W ogóle modyfikacja Better End dodaje różne biomy w Endzie. Zobaczmy. Okej, rozwala się. Ale nie wszystko. Bardzo duża część, że tak powiem, tej struktury się rozwaliła. Dobra, jestem u góry. To jest jakiś chyba boss! Tylko trzeba tutaj dać oko Endera, a ja nie mam. Miałam sobie 20 render distance i zobaczymy, co jest wykoło. Tutaj są różne biomy, jest taki ciemny biom, jest też jakiś taki biom różowy. Pójdziemy w kierunku tego biomu różowego. Poszukam End City. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj znajdę blisko. Rzucam perłę. Te rzeczki, słuchajcie, są kozackie. One są mega ładne. Idziemy na ten różowy biom, zobaczymy, co jest. Patrzcie, jakiś slime endowy. Co z niego dropi? Czekajcie, zobaczę. Małe slime endowe. A, po prostu slime z niego dropi. A, to słabo. Tutaj mamy jakiś inny las, ten taki bardziej różowy. I inne slimy, ale kozacko to wygląda. Spokój mi, halo. Odczepić się. Jezus Maria, te endermany to mnie tak irytują. O, kończy mi się miksturka. <gasps> Ty, tam jest jakiś budynek! Budynek dzięki datapakom, które dodałam, które rozbudowują end. Wezmę sobie miksturkę Noktowizji. To jest taki ciemny las. Ej, dobra, rozwalę to. O, patrzcie, rozwala się. Jaki fajny domek! Wbijam do środka. To nie jest End City, ale zawsze coś. Skrzynie są! <gasps> O Boże, ej, znalazłam talazjum! Aternium też znalazłam. Patrzcie, i jakieś rzeczy inne nowe. Talazjum i aternium to rudy, które możemy pozyskać tylko w Endzie dzięki modyfikacji Better End. Dzięki nim możemy skraftować genialnie wyglądającą zbroję oraz narzędzia. Po eksploracji domku musiałam uzupełnić zapasy wody. Udałam się do różowego lasu i znalazłam małe jeziorko. Następnie kontynuowałam moje poszukiwania miasta Endu. Jakie drzewa! Ej, te drzewa w ogóle one świecą, czaicie to? Jest jakiś portal, patrzcie, patrzcie. On wprowadzi do świata normalnego, czyli do Overworlda, tylko trzeba go zasilić takimi specjalnymi kryształami, które się kraftuje, więc słuchajcie, to też musimy zrobić. Dobra, ej, mam coś! Patrzcie! Boże, w końcu! Jej, po tak długiej wyprawie skończyły mi się wszystkie miksturki noktowizji niestety, więc będzie trochę ciemno, tylko muszę się jeszcze tam dostać. Jest dzień 119, a znalazłam swoje pierwsze End City. Nieźle. Jestem już wystarczająco blisko. Jestem. Dobra, rzucam perłę. W porządku, działamy! Siema szalkery. Dobra, potrzebuję sobie na początku zrobić właśnie shulker box, więc działamy, siema. Miasto na krańcu świata, mam postęp! Wezmę sobie tą miksturkę powolnego opadania, tak żebym po prostu nie zginęła. Przestańcie we mnie strzelać! Dawaj, shulker, dawaj. Mam skorupa shulker boxa, dajcie mi spokój, no halo, matgę. Dobra, jednego pokonam, okej, dobra, pokonałam jednego. O, wypadł. I w końcu sobie pochowam moje itemy. Kozacko, dobra, mam skrzynię. Chowam teraz sobie tak, wszystko co zdobyłam. Dlaczego tutaj tak ciemno jest? No nie mogę. O! Jak się rozwaliło! Patrzcie. Ja bez problemu mogę rozwalić cały End City. Ogarnęłam sobie pochodnie. Tam jest spawner! Szalkery się tutaj respią. Dobra, rozwalam. Nice. Wszystko się niszczy. Tutaj jest ich mnóstwo. Mam ten spawner. Rozwaliłam spawner. Jezu, ale to jest dużo tych mobów. O, tutaj jest ładnie, tutaj. Tam jest statek. Siema. Dobra, padasz. Jeden padł. Rozwaliłam znowu. Tam jest kolejny chyba spawner. Tak mi się przynajmniej wydaje. Boże, ile ich tutaj jest! Staram się je pokonać, ale to graniczy z cudem. Teraz nie chcę tego rozwalić. Teraz chcę się po prostu dostać na samą górę. To jest... <gasps> Jest diamencik! Boże! Jaka jadka! Jeszcze wyżej, ten spawner. Latać każdy może! Kolejny achievement. I teraz to rozwalam. Muszę to rozwalić? Rozwaliłam! Teraz się nie będą respić. Są skrzynie, ale fajnie to w ogóle wygląda. I patrzcie, mam też szalkery. Złoto, mamy jakieś kozackie diamentowe itemy. I jeszcze płyty mamy. Wszystko chowam. One mnie cały czas tutaj biją. O nie, o nie, o nie, nie chcę do góry. Nie chcę do góry. Dobra, szybko to rozwalam. No, kolejny mnie uderzył. Chyba to muszę rozwalić. Mam to gdzieś. Mam gdzieś te szalkery. Potem tam pójdę po moje rzeczy. Lecę już do statku. Dobra, szybko, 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 szybko. Tam jestem na statku, jestem na statku. Szybko na dół. Ale ten statek fajnie wygląda w ogóle. No nie gadaj, tutaj też są spawnery. Jest elytra, jest elytra!
Biorę elytrę! Dobra, mam! Rozwiń skrzydła! Dobra, rozwalam to, olać to. Dobra, rozwaliłam, rozwaliłam, patrzcie, rozwaliłam jeden spawner i się rozwalił po statku. Dobra, kolejny. Olać, to mamy skrzynię, też biorę, rozwalam. Gdzie to spadło? To jest na dół gdzieś. Cały statek został rozwalony przeze mnie. Nie mogę, spadam na dół. Ej, zobaczmy w sumie te itemy, które spadły. To jeszcze wszystko porozsypywało. To muszę tam wrócić po szalkera mojego. Zostawiłam szalkera. Tak wygląda elytra. Jak skrzydła smoka. Właśnie dzięki modyfikacji Physics Mod to tak wygląda. Już w ogóle dzień 120 jest, ale dobra, to w takim razie tam podlecę. Lecę po moje rzeczy, które zostawiłam. Więc 3, 2, 1, go! Co to tam leci? Co jest? Co one tu robią? Jestem! O, jest! Boże, ile tego jest. No nieźle, dobra. Rozwalam to! Rozwalam wszystko! Całe End City rozwalam. <laughs> Mam to gdzieś. Powiem wam, że to jest jakaś masakra totalna, ale dobra, biorę moją elytrę i lecę. Ta elytra, ona wygląda kozacko. Zobaczcie, podlecę sobie tutaj. No powiem wam, że taka elytra powinna być w Minecrafcie. Było na tyle dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się. Bye!